Dzień dobry Państwu, to jest program Rozmowa Dnia Telewizji RedSat. Ja się nazywam Kacper Płusa. Moim gościem dzisiaj jest profesor Marek Rosiak, filozof. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
I pierwsze pytanie do Pana, takie najbardziej podstawowe, takie, takie zagadnienie, które też gdzieś tam się pojawia zawsze przy okazji filozofii. Dlaczego to tak jest, że jej rola tak zmalała przez, na przestrzeni wieków? Kiedyś filozofia była bardzo ważną nauką, właściwie każdy musiał jakoś tam się z nią zapoznać, a w tej chwili jest spychana na margines. Dlaczego tak jest?
No to kilka przyczyn można by tutaj wymienić. Nie mamy za wiele czasu, więc ja może się będę streszczał. Po pierwsze, kiedyś filozofia to była nauka par excellence, prawda? Nauka się zaczęła od filozofii.
Mhm.
I to były, można powiedzieć, dwie różne nazwy, ale ta sama dziedzina badań, prawda? Naukowe, to znaczy rozumowe, racjonalne badanie rzeczywistości.
Mhm.
To była filozofia. I z czasem stopniowo zaczęły się specjalizować pewne dziedziny filozofii, już jako nauki szczegółowe, prawda?
Mhm.
Jako nauki szczegółowe mające swoje pole badania i swoją metodę badawczą, one się oddzielały od filozofii. Prawda? No i dzisiaj właściwie cała masa tych nauk szczegółowych, prawda, istnieje, funkcjonują i nawet niektórzy naukowcy w ramach tych swoich badań nie mają pojęcia o tym, że wszystko się zaczęło właśnie w starożytnej Grecji od refleksji filozoficznej.
Mhm. Mhm.
A z filozofii no, został, można powiedzieć, taki troszeczkę ogryzek jak gdyby. Więc to jest jedna sprawa. Do tego dochodzi oczywiście to, że no, żyjemy w takiej cywilizacji, w takim świecie, w którym, można powiedzieć, technika wychodzi na pierwszy plan, dominuje, prawda? No, filozofia na temat techniki za wiele konkretnego do powiedzenia nie ma.
Mhm, mhm.
Tu raczej właśnie te nauki przyrodnicze, prawda, czy jakieś techniczne kwestie są przydatne.
Mhm.
No i stąd taka refleksja ogólna jest dla większości ludzi może mniej interesująca, czyli którzy nawet uważają, że zupełnie niepotrzebna, bo i takie pomysły są, że filozofia właściwie już umarła naturalną śmiercią. A druga sprawa, o której można wspomnieć, no to jest to, że do filozofii zawsze, od czasów najdawniejszych podczepiali się różni, można powiedzieć, tacy jegomoście wątpliwej konduity. Prawda? Już Platon się na to skarżył w swoich dialogach, on tam miał kłopoty z takimi sofistami, prawda?
Mhm.
Czyli takimi, można powiedzieć, jegomościami, którzy próbowali na zajęciach z filozofii robić biznes.
Mhm.
<laughs> Pobierali opłaty i tak dalej.
Mhm.
To wtedy było bardzo gorszące. No i właściwie do dzisiaj tak jest, że, że, że na tych fakultetach filozoficznych czasami funkcjonują jacyś jegomoście, którzy filozofię tylko ośmieszają. <laughs> Prawda?
Mhm.
I to potem przechodzi do szerszej wiadomości. No i stąd jest taka opinia niekorzystna, że filozofia to jest właśnie coś takiego w rodzaju takiego potwora z Loch Ness, bo właśnie mamy sezon ogórkowy, <laughs> prawda?
Mhm.
Więc można powiedzieć, że zamiast o potworze, to teraz o filozofii sobie pogadamy <laughs> i może nawet niektórych to nie dziwiłoby, bo sądziliby, że filozofia to jest coś w rodzaju takiego jakiegoś potworka.
No właśnie zapytam też dosyć prowokacyjnie, tak, taki nastrój się zrobił, więc go podtrzymam.
Tak.
E, no nie wiem, artysta tak tworzy, e, naukowiec bada, próbuje dostrzec prawdy, a jak to jest być zawodowym myślicielem?
Tak.
To znaczy, jak to wygląda tak w praktyce? E, e, powiedzmy taki plan dnia myśliciela.
<clears throat> Tak. Więc panie redaktorze, po pierwsze trzeba powiedzieć, no to jest moje zdanie oczywiście, ale będę go bronił, że pojęcie zawodowego myśliciela to jest pewnego rodzaju, no nawet bym powiedział sprzeczność, <laughs> prawda? To znaczy myśleniem tak na poważnie, taką refleksją filozoficzną, właściwie nie można zajmować się tak od powiedzmy sobie siódmej do piętnastej, <laughs> prawda?
Mhm.
Czy w ramach jakichś struktur ustalonych, prawda?
Mhm.
To jest oczywiste. Ktokolwiek próbował się zastanawiać nad czymś poważnie, ten wie, że pewne myśli raz przychodzą do głowy, innym razem nie przychodzą do głowy, prawda? Uciekają gdzieś, prawda? Giną, potem trzeba je odnajdywać, więc to jest proces, który się nie da uregulować czy zbiurokratyzować i dlatego taki dziewiętnastowieczny filozof, troszeczkę zapomniany dzisiaj, ale niesłusznie, znakomity zresztą mistrz języka niemieckiego, Arthur Schopenhauer, w swoich takich drobniejszych pismach, one są przełożone szczęśliwie na język polski, zamieścił rozprawę pod tytułem O filozofii uniwersyteckiej.
Mhm. Mhm.
W jego czasach ta filozofia zaczęła, że tak powiem, być na garnuszku państwowym, prawda?
Mhm. Mhm.
I on przewidywał jak najgorsze konsekwencje dla filozofii z tego tytułu właśnie powstania zawodu filozofa. I to się w dużej mierze <laughs> dzisiaj sprawdza niestety.
Mhm.
Więc ta zawodowość, prawda, filozofii to jest pewnego rodzaju nieszczęście. No oczywiście trzeba z czegoś żyć, prawda? Trzeba z czegoś żyć, więc jeżeli się na uniwersytecie pracuje, to nie ma się takich tam, można powiedzieć, kłopotów, jak z dnia na dzień przeżyć.
Mhm.
Ale pewne takie schematy, prawda, czy jakieś sztywne struktury, czy jakieś zarządzenia związane z odgórnymi regulacjami, no potrafią uprzykrzyć życie, prawda. Wspomnę tylko krótko o tym, że teraz panuje taka epidemia nie tylko wirusa, ale i zbierania punktów, prawda. Każdy musi tych punktów za publikację nazbierać jakąś tam ilość.
Mhm.
No można to zrobić oczywiście. Niektórzy produkują.
Z tego co wiem, to, to zależy od liczby stron na przykład opublikowanych, co jest dosyć...
No, no tak, no to, to po prostu no, no, można tam natrzepać jakichś artykułów, prawda, masę. Niektórzy zrobią w ten sposób, że sobie tam z jakichś starszych rzeczy wycinają, <laughs> jakieś takie łowickie wycinanki wklejają teraz na komputerze, to można zrobić błyskawicznie, prawda?
Mhm.
No ale czy o to chodzi? No, no człowiek się zniechęca w ogóle do samej tej dziedziny, prawda, jeżeli w ten sposób musi wykazywać swoją aktywność.
Mhm.
Także nie, nie jeden wybitny filozof, prawda, i myśliciel, tam może z Emanuelem Kantem włącznie, no <laughs> nie dostałby pozytywnej oceny przy dzisiejszych wymaganiach. I to jest właśnie przykry, nie, nie, nieprzyjemny skutek tego uzawodowienia filozofii. No. Bo jakoś trzeba oczywiście to weryfikować, no ale w taki mechaniczny sposób to, to, nie, to, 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 się, to się nie daje robić.
Mhm.
Nie daje się robić.
No właśnie, też przyszło mi do głowy takie pytanie ad hoc na gorąco. Jak wygląda profil studenta filozofii? Jeszcze pan ma do czynienia z ludźmi, którzy przychodzą na filozofię po maturze, co też mi się wydaje troszkę dziwne, dlatego że to bardzo młodzi ludzie, prawda?
Tak, oczywiście. Tak, tak. Tak, wie pan, to jest problem tego rodzaju, że szkoła, ja tam przez jakiś rok chyba czasu uczyłem w pewnym liceum filozofii, czy próbowałem uczyć filozofii, więc się zorientowałem w tym temacie. Szkoła zupełnie w swoim profilu nauczania nie uwzględnia czegoś takiego jak filozoficzna refleksja, prawda?
Mhm.
Bo filozofia właściwie jest takim zastanowieniem się dogłębnym, czy próbą dogłębnego zastanowienia się nad, nad tym, z czym mamy do czynienia, prawda, rzeczywistością. Natomiast w szkole no, trzeba tam odrobić, prawda, odtąd dotąd jakieś tam zadanka porozwiązywać, teściki i tak dalej.
Mhm.
To z filozofią nie ma nic wspólnego, nie można testu z filozofii zrobić, <laughs> prawda? Z myślenia generalnie rzecz biorąc testu się nie da zrobić.
Mhm.
I dlatego ci ludzie po maturze przychodząc zupełnie nie wiedzą, że tak powiem, do czego przychodzą, prawda?
Mhm.
Oczywiście są ludzie uzdolnieni już, niezależnie od tego, jaką szkołę kończyli, czego się uczyli, do tego, do takich, można powiedzieć, filozoficznych zajęć i z nimi jakoś się tam można dogadać, prawda, oni się w to jakoś wpasowują.
Mhm.
Natomiast myślę, że duża część, no nie chcę tutaj oczywiście jakoś deprecjonować naszych studentów ym, wyborów, ale spora część studentów filozofii przychodzi studiować filozofię dlatego, że no nie ma nic lepszego, że tak powiem, <laughs> czym chcieliby się zająć. I to tak z braku, że tak powiem, lepszego pomysłu, prawda? Z braku lepszego pomysłu.
Mhm.
No i potem są jakieś kłopoty oczywiście z tego tytułu. Tak to jest.
Moglibyśmy też się zastanowić, oczywiście to są takie wydziały, kierunki, które zawsze jakby z filozofią miały coś wspólnego, miały jakieś fakultety, ale w których dziedzinach życia taka podbudowa jakby filozoficzna może się przydać i na których wydziałach ewentualnie uniwersyteckich.
<clears throat> Wie pan, no, jak tutaj wspominaliśmy sobie już wcześniej, w czasie rozmowy przed uruchomieniem kamery, kiedyś filozofia była nauczana na wszystkich kierunkach uniwersytetów, a nawet politechnik, prawda? To był taki, można powiedzieć, spadek po przedwojennym statusie filozofii. Wtedy taka szkoła lwowsko-warszawska istniała, znana w świecie, ceniona i filozofia, że tak powiem, miała status no, wysoki.
Mhm.
Marksiści to zachowali, oczywiście wtedy to tam głównie tam marksizmu nauczano, no ale jednak coś tam w tej filozofii było na każdym kierunku, a potem to się zmieniło i teraz filozofia została usunięta, takie kursowe zajęcia z filozofii, nawet z takich kierunków jak właśnie chociażby pański kierunek, czyli filologia polska. A mnie się wydaje, że żeby ze zrozumieniem przeczytać taką książkę, no jak Czarodziejska Góra chociażby, prawda, no nie sposób jest nie mieć pojęcia zielonego o filozofii.
Mhm. Mhm.
Tak? Bo tam jest, można powiedzieć, no ona jest napakowana filozofią. Ja w tej chwili piszę książkę, czy zabieram do pisania książki o Ulissesie Joyce'a i gdybym nie miał jakiejś wiedzy filozoficznej, to myślę, żebym tej książki w ogóle nawet nie napoczął, prawda? Zupełnie bym się tam pogubił.
Mhm.
Tak? Także są kierunki takie, ale nie tylko, nie tylko takie tak zwane humanistyczne kierunki, prawda? Bo istnieją głębokie filozoficzne zagadnienia i problemy, na przykład w podstawach matematyki, prawda? Czy fizyka współczesna, fizyka kwantowa tak zwana, prawda? To jest teoria, którą fizycy na ogół uprawiają na zasadzie takiej, że jeżeli rachunki się zgadzają, to idziemy do przodu, prawda?
Mhm.
A mało kto się zastanawia właściwie, co robimy, prawda? A tymczasem się okazuje, filozof mógłby to, że tak powiem, dostrzec, że to jest owa fizyka kwantowa taką właściwie wersją pewnego kierunku czy nastawienia filozoficznego zwanego idealizmem, prawda? Że właściwie od takiego przekonania, że mamy do czynienia z jakąś twardą rzeczywistością, nawet w fizyce się odeszło, prawda?
Mhm.
Na rzecz właśnie pewnych teoretycznych operacji, pomijających kwestię tego, jak to się ma do tak zwanej rzeczywistości, prawda? No więc jak widać, filozofia może się przydać, jeżeli kogoś interesują kwestie podstawowe.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś się zajmuje, że tak powiem, no, przeliczaniem jakichś tam danych, prawda, i tak dalej, to takiemu człowiekowi oczywiście filozofia nie jest potrzebna, więc to wszystko zależy od nastawienia w dziedzinie, którą się uprawia. No.
Myślę, że to jest po prostu takie pogłębienie wiedzy z każdej dziedziny.
A. To jest ugruntowanie, prawda, tego, co się robi.
Skoro już, mhm. Skoro już rozmawiamy też o edukacji, to chciałem zapytać też o, o taki temat teraz pewnie modny i, i w kampanii do zadania, choć nie chciałem, żeby ta nasza rozmowa miała wydźwięk polityczny, ale zawsze mnie to zastanawiało, e, jakie by były szanse i zagrożenia, gdyby zamiast tradycyjnej religii w szkołach, czy katechezy, jakby to tam nazwać, e, była po prostu etyka wykładana przez filozofa.
Tak, no w tej chwili to, o ile się orientuję, to jest tak, że to jest taka opcja, prawda, do wyboru. Można wybrać naukę religii albo etyki i ci, którzy to y, tak wymyślili, y, no wyszli z założenia, no do pewnego stopnia słusznego, że istnieją pewne pola wspólne, prawda, etyki i religii, bo i etyka, i religia, między innymi nauka religii, zajmują się no, dawaniem pewnych wytycznych, prawda, dotyczących zachowania, jak należy postępować.
Mhm. Mhm. Mhm.
No dekalog, prawda, w religii chrześcijańskiej i jakieś takie normy, prawda, etyczne w takich czy innych systemach etyki.
Mhm.
Jednak istnieje pewna zasadnicza różnica, na którą się nie zawsze zwraca uwagę. Mianowicie, jeżeli się podaje pewne zestawy norm, prawda, etycznych, czy dotyczących zachowania, postępowania, czy to w systemie religijnym, czy w systemie etycznym, no to natychmiast, że tak powiem, ten adresat ma prawo zadać pytanie, ale na jakiej podstawie, prawda?
Mhm.
Dlaczego ja mam tak, a tak postępować?
Mhm.
Dlaczego na przykład nie zabijać, prawda? Albo nie kraść, albo nie cudzołożyć, tak?
Mhm. Mhm.
Niektórzy mówią, że wręcz przeciwnie, należy, <laughs> prawda? I tak dalej. Jeśli tylko nie złapią za rękę, to hulaj dusza. Więc powstaje pytanie uzasadnienia czy ugruntowania tych norm, prawda? Czy to religijnych, czy etycznych.
Mhm.
No w religii jest prościej, prawda? Bo się odwołujemy do, można powiedzieć, autorytetu ostatecznego, czyli do absolutnego bytu boskiego, tak?
Mhm.
O, oczywiście potem powstają kwestie, na jakiej podstawie twierdzimy, że Bóg istnieje i tak dalej. No ale podejrzewam, że tego się w nauce religii się tam w szkole nie omawia, więc tutaj sprawa jest jeszcze stosunkowo nieskomplikowana, prawda? Mówi, że Pan Bóg tam Mojżeszowi te tablice dał, one potem gdzieś zaginęły, no ale w każdym razie zostały przepisane i tego się trzymajmy.
Mhm.
Natomiast w etyce, prawda, ponieważ jest to gałąź filozofii, no tak prosto się tego nie da zrobić, że tam jakaś pani powiedziała, <laughs> prawda, drogie dzieci, róbcie tak i tak, prawda.
Mhm.
Dlatego potrzebna tutaj jest pewna podbudowa teoretyczna w postaci zgłębienia innych dyscyplin filozoficznych, takich na przykład jak metafizyka, prawda, tak?
Mhm.
Czy są jakieś metafizyczne źródła norm etycznych, a to już, że tak powiem, angażuje szerszy obszar filozofii. No i tego się, że tak powiem, w ramach tych skąpych godzin, prawda, etyki w szkole zrobić nie da. Więc to nie jest tak, że to się da, że tak powiem, tutaj wymiennie potraktować. Jeżeli chodzi o y, takie ograniczenia czasowe, prawda, jakie w szkole istnieją, i jeszcze inne, intelektualne też, to ja bym nawet się, że tak powiem, bardziej opowiadał za nauką religii, no bo to po prostu jest prościej, prawda? Jest to prościej dzieciom, że tak powiem, wyłożyć, niż właśnie wgłębiać się w filozofię, w której te różne zagadnienia są ze sobą wewnętrznie powiązane i o czym można byłoby tutaj mówić przez godzinę albo <laughs> i cały dzień.
Mhm. Nie przyznam szczerze, chodziło bardziej o to, żeby przeciwdziałać takim praktykom dyskryminacyjnym, bo wiadomo, mamy ileś wyznań, a tutaj y, no, w Polsce jest tak, że jeżeli chce się uczęszczać na religię, no to jest to religia y, związana z chrześcijaństwem. Y, No, nie można sobie wybrać religii związanej z innym wyznaniem, więc to takie troszkę.
Mhm. Mhm. No tak, no ale jeżeli chodzi o etykę, no to są też różne systemy etyczne.
Mhm.
Prawda? I też można powiedzieć, że <laughs> kto komuś tam w szkole kładli do głowy etykę Arystotelesa, a on chciał na przykład etykę Nietzschego, prawda, na człowieka. <laughs> Więc i tu, i tu są tego rodzaju kłopoty, że nie ma jakiejś jednej obowiązującej ścieżki. To jest kłopot w ogóle w nauczaniu szkolnym, prawda? O czym wspomnieliśmy już wcześniej, że tutaj nie da się tego załatwić jednym prostym schematem, prawda?
Mhm. Mhm.
Zwłaszcza w filozofii, zwłaszcza w filozofii.
To teraz tak zapytam, pewnie moglibyśmy tu siedzieć i nawet do wieczora, gdyby pan się chciał, zechciał się rozwinąć, gdybyśmy mieli też odpowiednią ilość czasu.
Z pewnością. Tak.
Zawsze mnie uczono, że jak rozmawia się o jakiejś nauce, to trzeba przywołać stan badań, ale to będzie pewnie bardzo trudne w takich krótkich słowach.
No cóż, no ja mogę powiedzieć, że właściwie y, współcześnie dominują takie dwa główne sposoby uprawiania filozofii, prawda?
Mhm.
Y, to tak zwana filozofia analityczna, która tam się rozwinęła głównie na Wyspach Brytyjskich. W tej chwili dominuje w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i też można powiedzieć na kontynencie europejskim.
Mhm.
Właściwie zdominowała ona filozofię. Jej y, pewnego rodzaju konkurencję stanowi taki dwudziestowieczny kierunek filozoficzny założony przez niemieckiego filozofa Edmunda Husserla na początku, w początkach dwudziestego wieku, zwany fenomenologią. Ja osobiście przyznaję się do fenomenologii, w ramach tego nastawienia filozoficznego staram się pracować.
Mhm.
No i cóż, no można powiedzieć tak, że filozofia analityczna zdominowała filozofię taką instytucjonalną, właśnie zawodową, jak to pan wcześniej ujął, z tego powodu, że jest to filozofia troszeczkę moim zdaniem, tak jest moje zdanie, uproszczona, prawda?
Mhm.
Która, że tak powiem, pomija pewne subtelne kwestie i stara się walić prosto do celu.
Mhm.
Natomiast badania fenomenologiczne samego Husserla, prawda, doprowadziły do pewnych, no, dalece nieoczywistych konkluzji, do tego stopnia, że nawet jego właśnie uczniowie, prawda, się w pewnym momencie przeciwko niemu zbuntowali.
Mhm.
I tutaj przykładem dobrym jest taki polski znakomity filozof, nieżyjący już, ale chyba najwybitniejszy z polskich filozofów, Roman Ingarden, który był uczniem Husserla, który od takiego, można powiedzieć, zwrotu idealistycznego, którego Husserl dokonał, no nigdy się do tego zwrotu nie przyłączył i którego najważniejsza i najsławniejsza książka, tak zwany Spór o istnienie świata, jest właśnie poświęcony próbom wykazania, że Husserl tutaj się omylił, że świat realnie istnieje, prawda, i że da się to w jakiś filozoficzny sposób uzasadnić.
Mhm.
Więc, no, ale, ale no, filozofia generalnie jest zajęciem no, dość niewdzięcznym, prawda? To znaczy jest to nieustanne pytanie, kwestionowanie, nie można tu liczyć na jakieś spektakularne sukcesy, prawda? I dlatego y, można ludzi zrozumieć, że wolą, że tak powiem, podążać jakąś łatwiejszą ścieżką, y, no ale z drugiej strony, z drugiej strony, y, żeby pogłębić pewne sprawy, no trzeba się czasem niestety zakopać w jakieś takie, prawda, rozważania dość niezrozumiałe dla osób postronnych i w fenomenologii próbuje się to robić, prawda? Próbuje się to robić. Więc to są takie dwie zasadnicze drogi, na których próbuje się współcześnie filozofię uprawiać. Prawda?
Bardzo dobrze, że Pan wspomniał, bo chyba też żyjemy w takich czasach, gdzie ta umiejętność jest bardzo przydatna. Znaczy umiejętność po pierwsze analizy jakichś źródeł, tak?
Po drugie, krytycznego podejścia do tych źródeł, selekcji też tego, co jest faktem, a co jest opinią. No i po trzecie, albo przyznanie im racji, albo zakwestionowanie, tak. Umiejętność kwestionowania też różnych informacji, które są, jeżeli nie mają solidnych podstaw, to chyba też do tego się przydaje filozofia, w ogóle humanistyka, bo...
Tak. Jak najbardziej, jak najbardziej. Filozofia jest taką szkołą krytycznego myślenia, prawda?
Mhm.
Kwestionowania wszystkiego, co się, że tak powiem, podaje do wierzenia. Prawda? To jest zasadnicza różnica między, powiedzmy sobie, filozofią a religią, prawda?
Mhm.
Chociaż według Arystotelesa ostatecznym celem filozofowania jest taka bezinteresowna kontemplacja absolutu, czyli Boga, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale do tego się, zdaniem filozofów, w szczególności Arystotelesa, powinno dojść na drodze racjonalnej, prawda? A nie na drodze dogmatycznej, prawda? Że komuś ktoś to podaje do wierzenia albo wyczytał to w jakiejś książce, chociażby miała ona tytuł Pismo Święte.
Mhm.
Więc taki trening, prawda, takiego krytycznego namysłu, on się przydaje no nie tylko do kontemplacji absolutu, ale nawet i do studiowania programów wyborczych, <laughs> żeby nawiązać do obecnej sytuacji. I, i, i oczywiście no nie, nie ułatwia to życia, prawda, bo jak człowiek sobie lepiej zdaje sprawę z tego, co go otacza, to czasami może, że tak powiem, tak jak ten sławny rosyjski pisarz Mikołaj Gogol, prawda, <laughs> który w końcu, jak wiadomo, zwariował, prawda, bo takie ostre widzenie miał rzeczywistości, w której przyszło funkcjonować. Więc od tego można, można czasami może i zwariować nawet. No ale to jest kwestia indywidualnych wyborów, co kto woli, prawda.
I jeszcze na koniec też zapytam, ponieważ sam miałem takie problemy ileś tam lat temu, kilkanaście już pewnie, jako bardzo młody człowiek, gimnazjalista czy licealista na początku, gdzieś tam ta filozofia mnie jakoś interesowała, ale to jest taki problem, jak zacząć, tak? Ponieważ te traktaty filozoficzne zwykle są bardzo, tak. bardzo poważne, obszerne i często trudne dla młodego człowieka. Od, od czego tutaj zacząć, gdzie się kierować, tak, jeżeli...
No tak, no zakładamy, że ktoś z widzów, prawda, naszego programu być może zainteresuje się filozofią, niekoniecznie w sezonie jeszcze ogórkowym, może już na jesieni, <laughs> prawda, kiedy wieczory staną się dłuższe, więc na tę okoliczność można by tutaj powiedzieć, że jeśli chodzi o takie mm, przeglądowe pozycje, w których można znaleźć informacje o tym, jakie nurty w filozofii istnieją, jakie zagadnienia były rozważane, jakie proponowano rozwiązania i tak dalej, ale nie będące historią filozofii, tylko raczej takim systematycznym przeglądem, prawda, zagadnień filozofii, to mamy szczęście, posiadamy taką książeczkę niedużą pod tytułem Zagadnienia i kierunki filozofii.
Mhm. Właśnie, tak.
Jej autorem jest filozof należący do wspomnianej tu wcześniej przeze mnie szkoły lwowsko-warszawskiej Kazimierz Ajdukiewicz. On pracował twórczo Na Uniwersytecie Lwowskim jeszcze w okresie międzywojennym, a po wojnie też jeszcze nauczał w Poznaniu. I to jest taka propedeutyka właściwie filozofii dla szkół średnich, bo zaraz po wojnie filozofia była w szkołach średnich jeszcze nauczana i on to napisał dla szkół średnich bardzo klarownie, przystępnie, a jednocześnie treściwie napisana książka. Jest tam taki mały rozdziałek o marksizmie, co prawda, no ale wtedy inaczej się nie dało, <laughs> prawda? Tak. Natomiast jeśli chodzi o kontakt z samą filozofią, no bo, że tak powiem, bez tego się nie da, jeżeli ktoś chce z filozofią mieć do czynienia, to musi prędzej czy później do dzieł samych filozofów się zabrać. To ja osobiście twierdzę, że na taką okazję zawsze jest dobry Platon, prawda? Dialogi Platona to jest coś, w, w, w czym zawsze możemy znaleźć coś ciekawego, chociaż to już prawie dwa i pół tysiąca lat temu były napisane, prawda?
No tak.
No. Także zachęcam do lektury Platona, może tych łatwiejszych dialogów, jak Obrona Sokratesa, Fedon o nieśmiertelności duszy, prawda? No, nikt nie powinien być zawiedziony. To jest po prostu dobra literatura. Dobra literatura.
E, Właśnie, możemy chyba tylko zachęcić. E, Zdaję sobie sprawę, pan profesor pewnie jeszcze lepiej, że w tych kilkudziesięciu minutach nie da się zawrzeć wielu zagadnień.
Oczywiście.
Natomiast mam nadzieję, że te problemy jakieś filozoficzne zasygnalizowałem, chociaż być może państwo sięgną. Taki był cel tego programu. Bardzo dziękuję. Ja się nazywam Kacper Płusa. Moim gościem był profesor Marek Rosiak.
Dziękuję bardzo panu redaktorowi i dziękuję państwu za uwagę.
To był program Rozmowa Dnia Telewizji Red Sat. Dziękuję.